Hej kochani, witam Was w drugim sezonie kanału Pijana Morana. Jeśli chcesz wesprzeć moją twórczość, wejdź na patronite kropka pl ukośnik Morana blog słowiański.
Usiądźcie przy mnie, przy ciepłym ogniu ogniska. Niech otuli was blask swarożyca. Będę snuć opowieść o tym, jak Czesi znaleźli swą ziemię. Miód? Dziękuję. Niech ukoi stare spierzchnięte usta, rozwiąże język, płucze gardło. No już, zbierzcie się wszyscy w kupę i posłuchajcie, jak to było. Minęły długie dni i długie noce. Lud czeski, zmęczony tułaczką, wędrował przez lasy i góry w poszukiwaniu ziemi, która przyjęłaby ich jak matka dziecko. Nieśli ze sobą bogów z drewna, ogień z rodzinnych palenisk i pamięć dawnych pieśni. A prowadził ich Czech, mąż mądry, który znał znaki niebios. Wielu z nas nie ma już siły, panie. Las nie ma końca, rzeki nie mają brzegów. Czy długo jeszcze błądzić będziemy? Jeszcze trochę, Borysie, cierpliwości. Ziemia, którą nam przeznaczono, już blisko. Czuję ją w powietrzu, jak zapas chleba z nowego ziarna. Bogowie przyjdą nam z pomocą w najcięższych momentach. Miej ufność. Czy naprawdę wierzysz, że bogowie nas prowadzą, ojcze Czechu? Nie tylko wierzę, młody Mirze. Ja ich słyszę w szumie drzew i śpiewie wody. Słyszę, jak ziemia woła nas po imieniu. Bogowie, z nami, ogień, ogień przed, nami, cień za nami.
Bogowie z nami, przed nami, cień za nami.
Niechaj rzeka pokaże drogę, niechaj góra stanie się znakiem.
Niechaj rzeka pokaże drogę, niech góra stanie się znakiem.
I oto ujrzeli górę Říp, która wznosiła się samotnie pośrodku doliny. Wyniosła, łagodna jak matka czuwająca nad spokojnym snem dzieci. Między rzeką Ochrzą a Wełtawą ziemia była żyzna i miękka, a słońce spoczywało nad nią jak błogosławieństwo. Patrzcie, góra śni pod niebem, jakby bogowie postawili ją na znak, że tu jest koniec drogi. Tu, gdzie ziemia pachnie wodą i miodem, tu mamy pozostać? Tu, pod górą odpoczniemy. Niech nikt nie wątpi. Oto ziemia obiecana naszym przodkom. Tu dzieci nasze urosną wolne.
Niech płonie święty ogień. Niech duchy ziemi poznają nasze imiona. Złóżmy im ofiarę.
O ziemio miękka, ziemio żywa, niech krew nasza stanie się Twoim sokiem. Niech nasze dłonie sieją, a nie kruszą. Przyjmij nas, Matko, w swoje serce.
Ziemia nasza, ziemia dana, niechaj będzie błogosławiona.
Ziemia nasza, ziemia dana, niechaj będzie błogosławiona.
Tej nocy Czech zebrał starszyznę i lud wokół ognia. Blask płomieni malował twarze, zmęczone, ale pełne nadziei. Nadszedł czas dziękczynienia. Przyjaciele, wiele razy znosiliście trudy ze mną. Przeszliśmy dzikie knieje, góry i doliny. Teraz zatrzymajmy się i złóżmy ofiarę bogom, którzy nas tu doprowadzili. Oto kraina mlekiem i miodem płynąca. Niechaj stanie się naszym domem. Niech bogowie widzą wdzięczność w naszych sercach. Niech zapamiętają to miejsce, gdy znów o nas zapytają. A jeśli bogowie milczą? Wtedy słuchaj ziemi. Ziemia odpowie każdemu, kto jej dotknie z wiarą. Kładę dłonie na ziemi. Niech nasze imię zrośnie się z nią jak korzeń z drzewem. Niech każde źdźbło trawy szepce o naszym przybyciu. Słyszę was, dzieci wędrowców. Słyszę wasze kroki. Czuję wasz oddech. Jeśli będziecie mnie czcić i bronić, będę wam matką i schronieniem. Ale pamiętajcie, kto zapomni o korzeniach, tego pochłonie ziemia. Czy to był sen czy znak? To ziemia przemówiła i przyjęła nas. Rankiem Czech zebrał lud u stóp góry Říp. Ziemia parowała, a słońce wschodziło nad doliną, jak złota tarcza Swarożyca. W powietrzu czuć było spokój, jakiego nikt z nich nie zaznał od lat. Ludzie moi, przyjaciele, oto kraj piękny i rozległy. Jeśli ma być nasz, niech nosi imię, które stanie się jego duszą. Jakże go nazwiemy?
Ziemia pełna łask, płynąca mlekiem i miodem. Ale jakie imię daje pamięć? Czy moglibyśmy znaleźć lepsze imię niż to, które nosi nasz ojciec? Niech kraj ten zwie się Czechy, skoro ty, ojcze, jesteś Czechem.
Czechy, Czechy, Czechy.
Czechy! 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 Niech tak będzie. Niech ziemia ta nosi imię nasze, a my jej. Niech żaden wiatr nie zdmuchnie go z ust potomnych. Niech trwa jak góra Říp, co dziś jest świadkiem naszego początku. I tak lud czeski pozostał u stóp góry Říp. Postawił domy, zaorał ziemię, uczcił bogów i uczynił z doliny nową ojczyznę. A imię Czech przeszło w pamięć. Nie jako władca, nie człowiek, lecz jako ojciec narodu. Niech ci, którzy przyjdą po nas, wiedzą, że nic nie rodzi się z łatwością, że każda ziemia potrzebuje ofiary, a każda wolność pamięci. Niech pamiętają o górze, pod którą śniliśmy swój sen. Bo kto zapomni o Říp, ten zapomni, kim jest.
Czechy, nasza ziemia.
Czechy, nasza ziemia.
Czechy, matko nasza.
Czechy, matko nasza. Tak na mapie pojawiły się Czechy. Z dziękczynienia, z imienia i z miłości do ziemi. A góra Říp stoi do dziś, patrząc na ludzi, którzy zrodzili się z jej ciszy.
Stoi dom wyniosły, z ojca, dziada i pradziada, kurb się tutaj wrosły.
Syneckej puszcy, dzieciu tam kołata, jedź tej puszcy wino kupce, będzie koniec świata.